No to cześć. <laughs> Trochę dziwnie mi się tak do Was gada. Słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie omawiać koszty utrzymania konia. Dokładnie dwóch koni. Przede mną stoi mój kot na krześle. Tak dziwnie. Prosiliście mnie o taki filmik, więc oto przychodzę z takim filmikiem do Was. Mam nadzieję, że tutaj wszystko uwzględnię. Napisałam, mam taki piękny zeszycik. Napisałam sobie tutaj co nieco, wszystko <laughs> rozpisałam, strzałeczki, nie strzałeczki, żeby się nie pogubić. No i mam nadzieję, że w jakiś to fajny sposób Wam powiem, przedstawię. Ogólnie powiem Wam, że ja bardzo nie lubię tego pytania. Ile wychodzi, wiecie, miesięczne utrzymanie konia, coś takiego. Mnie mama na przykład zawsze, jak jeszcze nie miałyśmy konia, męczyła, że ej, a weź się i zapytaj, ile to wychodzi, a weź się to. I zawsze każdy mi tak odpowiadał, że tak naprawdę mi nie odpowiadał na to pytanie. No i mnie to tak strasznie denerwowało, takie, no kurczę, no jaki masz problem, nie? Tak wiesz, mniej więcej po prostu powiedzieć. Nie da się powiedzieć mniej więcej, no po prostu się nie da. Teraz jak mam konia, jak mam dwa, nie da się po prostu powiedzieć, ile to mniej więcej wychodzi. No ale ja Wam tutaj przedstawię moje jakieś takie rzeczy, jeszcze tutaj troszeczkę sobie pogadam, więc zapraszam. A więc tak, zacznijmy od takiej podstawy podstaw, czyli boks, pensjonat. Ja trzymam konie w pensjonacie, dlatego będę tutaj po prostu wypowiadać się na temat tylko i wyłącznie pensjonatu. Nie wiem, jak to jest przy domowej stajni, wiem, że na pewno jest dużo, dużo taniej. No to tak, u nas na Podkarpaciu jak chodzą ceny? Teraz ogólnie wzrosły strasznie te pensjonaty. Dawniej to wiecie, postawiłeś konia za 500 zł i to była całkiem fajna stajnia. Teraz ciężko jest znaleźć taką stajnię i żeby kosztowała <laughs> 500 zł. No i te ceny no poszły w górę, po prostu poszły w górę. Ja za dwa konie, nie chcę Wam też tutaj za bardzo mówić, ile kosztuje u mnie pensjonat, bo no po prostu z pewnych powodów nie chcę. Ale ja płacę ponad 1000 zł za dwa konie. Ogólnie za Kelly. Kelly to jest, wiecie, no mały koń, kucyk. I to jest tak, że z tego, co się dowiadywałam, to w innych stajniach płaci się tyle samo za utrzymanie takiego kuca, co za dużego konia. Ja tyle na szczęście nie płacę. Ja płacę połowę pensjonatu za Kelly. To też tak trochę, wiecie, tam się dogadałyśmy co i jak. I my płacimy połowę, ale wiem o tym, że nie wszędzie tak jest i nie wszędzie jest taka opcja, więc tutaj też pojawia się już mały problem, więc jakbyśmy chciały zmienić stajnię, to uwiązuje nas trochę ta Kelly. No ale tak jak mówię, u mnie to wychodzi no, ponad 1000 zł za dwie kobyłki.
Znam stajnię, gdzie jest, wiecie, za... No u nas teraz sama stajnia wzrosła, znaczy ja też... Aha, bo nie powiedziałam tego. Moje konie stoją na wolnowybiegówce, więc ja też płacę mniej. Płacę dużo, dużo mniej za, bo ja powiedziałam tutaj boks, no za wiatkę, za miejsce, może tak za pensjonat, ja płacę mniej. Bo u nas na przykład boks jest dużo, ale to dużo droższy niż wiatka i teraz jeszcze dodatkowo ostatnio wzrosły u nas ceny. Więc no, <laughs> więc tyle co ja płacę za dwie kobyłki, płaciłabym za sam boks. Więc gdyby mi jeszcze do tego doszła Kelly, no to powiem Wam, że trochę kasy by było. Dobra, teraz pasza. Słuchajcie, pasza to jest po prostu, to jest temat rzeka. I tutaj możecie sobie karmić przeróżnie po prostu konie. Raczej wydaje mi się, że teraz już mało kto karmi tylko owsem koniki. Moja Mercedes to w ogóle owsa nie je, ze względu na kopytkę. Wcześniej jeszcze jadła, na samym początku. Ale po prostu, wiecie, rozmawiałam z mądrymi osobami, no i jak na razie odradziły mi dawania tego owsa. Jej też nie jest jakoś potrzebny, ona też nie pracuje, więc tego owsa nie dostaje, ale owies mamy w cenie. Przeważnie chyba, nie wiem, nie spotkałam się ze stajnią, w której owies po prostu nie byłby w cenie. Czy gnieciony, czy taki, wiecie, normalny. Moja Mercedes je, to jest tak, płatki za dwa opakowania, to jest akurat, to jest bardzo tanie. Za płatki za dwa opakowania płacę około 100 zł, coś takiego. Tutaj też pewnie trzeba, wiecie, czy doliczyć jakąś przesyłkę, czy coś. Ja tak mówię na oko. Mi się wydaje, że to chyba kosztuje 90 parę, no ale zaokrąglimy sobie to do stóweczki, że te płatki. No i one mam takie mniej więcej na miesiąc, no może trochę mniej, bo w sumie szczerze mówiąc to mało jest tych płatków, niby to jest 9 kilo, ale jednak. Później mamy zioła. Moje kobyłki dostają też zioła, ostatnio akurat sobie to zaniedbałam, ale zioła to też. Ile tego zamówicie, gdzie to zamówicie. Ja zamawiam u takiego pana na stronie na Facebooku. Bardzo fajny pan. Głównie tam jednak są osoby, które mają króliki i też właśnie stąd znam tego pana. Ale są tam też zioła, które po prostu można sobie zamówić dla konia. I jeśli mi jakieś tam, wiecie, jeśli ten pan nie ma jakichś ziół, to po prostu zamawiam je czy na Allegro, czy coś. Ostatnio za dwa zioła wyszło mnie około 80 zł. Ja akurat zamawiałam drogie zioło, znaczy drogie <laughs> zioło, jak to brzmi, bo zamówiłam Mercedes Rokitnik, którego okazało się, że nie chce jeść, no ale dobrze. Więc rokitnik ogólnie jest bardzo drogi. Później mamy sieczkę. Ja za sieczkę płacę 80 zł. Szczerze mówiąc nie orientuję się, jak chodzą sieczki, ale wydaje mi się, że też coś koło tylu. Pewnie 80 wzwyż. <laughs> Na pewno wzwyż. Pewnie jeśli będziecie chcieli, to nawet i za 200 zł znajdziecie taką witaminę. Ja płacę 200 zł, 200 coś, 200 z hakiem za witaminy.
Które mam na około 2 miesiące dla jednego konia. Coś takiego. A później mam jakieś dodatki. No na przykład ostatnio Mercedes kupiłam biotynę. I od razu kupiłam jej 2 opakowania i też mnie coś wyszło około chyba ponad 100 zł. Czy to odchodzą jakieś takie... O, olej jeszcze kupuję. Olej też płacę co miesiąc. Ile tam? 60 chyba złotych, coś takiego z przesyłką. Też musicie sobie sami tutaj wszystko podsumować. Też zależy, gdzie będziecie kupować, z jakich źródeł będziecie kupować. Ja na przykład nie martwię się o witaminy, o sieczkę, bo ja to dostaję, mam to w stajni po prostu. Właścicielka zamawia, ja później po prostu sobie od niej kupuję. Więc nie muszę się martwić dodatkowo czy przesyłką, czy czymś. Ja to po prostu mam na miejscu i to jest tak, jakbym kupowała po prostu w sklepie, nie? Nie płacę dodatkowo za żadne przesyłki ani za nic. Więc to też to jest jakieś zawsze coś taniej. No i tutaj też wiadomo, że te koszty były też droższe, gdyby na przykład Mercia dostawała, czy wasz koń, czy jakikolwiek tam inny koń dostawał jakąś, wiecie, paszę taką objętościową, jakieś musli, nie musli. Dlatego mówię, że tutaj nie da się tak naprawdę powiedzieć, ile to będzie wychodzić. No po prostu się nie da. Na przykład Kelly moja je tylko siano. No i gdybym miała hucuła, też by jadł tylko siano, więc automatycznie żywienie odpadłoby mi. Znaczy tylko siano, no nie jadłby tylko siano, dostawałby jakieś zioła. Też zioła nie powiedziałam. No mnie tak mniej więcej wychodzą zioła, przeważnie zamawiam tak za 100 zł, 150. Różnie to bywa. Ile chcecie, gdzie zamówicie. To wiecie, to ma po prostu ogromne, ogromne znaczenie. Dlatego tak jak mówię, że bardzo nie lubię tego pytania. Ja Wam mam nadzieję, że postaram, że tutaj mówię jakoś sensownie. No ale dobrze, lecimy dalej, już nie będę tutaj, wiecie, się rozgadywać. Kowal. Ja za kowala dla dwóch kobyłek płacę 200 zł. W tym też jest dojazd, bo do nas pani dojeżdża, jednak kawałek ma. I to jest co 4 tygodnie, bo ja strugam i uważam, że tak jest prawidłowe struganie <laughs> konia co 4 tygodnie. No więc tutaj też, słuchajcie, jeśli byście mieli konia, który potrzebuje podkowy, automatycznie koszta wzrastają. Jeśli to byłby podkowy ortopedyczny, to jest jeszcze drożej. Zależy kto, jaki kowal, zależy jaki region, to ma ogromne znaczenie. To jak na przykład jeśli ta nasza strugaczka, to dokładnie strugaczka, a nie kowalka, strugaczka przyjeżdżałaby też do kilku innych koni, więc automatycznie też koszty dojazdu byłyby, wiecie, rozdzielone na kilka osób, więc wiadomo, no każdy by zapłacił trochę mniej. Tutaj też tak jak odnosi się to do weterynarza.
Jeśli zamawiacie weterynarza, który za sam dojazd i po prostu oglądnięcie konia i coś tam, praktycznie nic tak naprawdę nie zrobienie, bierze 500 zł i on tak po prostu bierze. Więc wiecie, tutaj są, no tutaj bardzo duże sumy są i też tak jak mówię, wszystko zależy od regionu, gdzie mieszkacie, do ilu on będzie koni przyjeżdżał. To ma naprawdę bardzo, bardzo duże znaczenie, dlatego lepiej, wiecie, w stajni na przykład ja zrobiłam ten błąd, że nie powiedziałam, jakoś tak nie pomyślałam w stajni, że ej, słuchajcie, zamawiam tego weta i czy ktoś jest chętny, bo po prostu wtedy się koszty rozkładają, co nie, na przykład na te dwie, trzy osoby, tak jak to zrobiłam wcześniej. Na przykład jak był u nas ten pierwszy weterynarz, to zapłaciłam, wtedy robiłam zdjęcia grzbietu i nóg, zapłaciłam, bardzo tanio wtedy chyba zapłaciłyśmy, wydaje mi się, nie pamiętam dokładnie <laughs> ile, ale tak chyba z 400 zł, coś takiego. Teraz znowu, jak był u nas weterynarz, zapłaciłam 1200 zł, więc no uważam, że to jest dość sporo, a też jak rozmawiałyśmy na temat właśnie weterynarza, to też wpadł, boże, znaczy kilka razy był poruszany temat kliniki, więc wyobraźcie sobie, gdybym wysłała konia do kliniki, jakie to by były dopiero koszta, dosyć, że dojazd, bo transport też kosztuje i to nie małe pieniądze. Dosyć, że transport to w klinice no kilka tysięcy to by sobie wzięli, no nie wzięliby sobie, nie wiem, tysiaka, prawda? Tak jak tutaj sam weterynarz wziął sobie 1200, to wiadomo, że w klinice no dwa razy drożej, prawda? Musimy wziąć też pod uwagę wizytę fizjoterapeuty. No u nas ostatnio dawno był fizjoterapeuta, też tak jakby nie było czasu, nie było jak. No były rzeczy ważne i ważniejsze, więc jak na razie dopiero będziemy się umawiać. No i to jest stówka, 200, my akurat płacimy mniej, ale to jest, wiecie, ale to jest 100, 200, no 200 zł na pewno trzeba się liczyć, plus też wiadomo dojazd, tak? Na pewno ktoś tam sobie bierze za dojazd, u nas akurat pani jest na miejscu, ale założę się, że gdyby to była pani, nie wiem, z Krakowa czy z Lublina, to też by sobie ten dojazd policzyła, więc już koszty nam tutaj wzrastają. No i każdy sobie indywidualnie, wydaje mi się, że jakoś tam te koszty, wiecie, dobiera, ustala. No i też taka wizyta. No u nas była ile? 3 miesiące chyba temu, no to akurat już czas, zresztą ja widzę po koniu, że już jest po prostu czas na kolejną wizytę. No i teraz będziemy brać dla dwóch dziewczynek, bo chciałabym, żeby dla Kelly, żeby ją też wymasowała. Więc to już będzie, wiecie, no dwa razy, tak? Czy już to już pewnie pójdzie tam z ile?
4, 2 stówki, tak? Coś takiego, bo to dwie dziewczynki, nie pamiętam, ile ona bierze, czy ona bierze 100 zł, czy 200, coś takiego. Później mamy, ostatnio była też u nas osteopatka. No to osteopatka wzięła od nas też coś koło 400 zł, plus koszty znowu dojazdu były rozdzielone na chyba 3 osoby, coś takiego. Więc no, cały czas nam rośnie, sumuje się, sumuje. Później mamy co? Jakieś takie inne, wiecie, rzeczy. Ja akurat Wam mówię to, co ja miałam, że ja miałam takiego weta, takiego fizjo, miałam osteopatę. Teraz też będę chciała sobie, same wiecie, na przykład treningi, co nie, jak sobie trenujecie, no to nie wiem, to jest ile. Ja w poprzedniej stajni płaciłam 80 zł, nie? Jak tam dzierżawiłam konia, to płaciłam 80 zł za trening. Czasem, nie wiem, czasem niektórzy sobie biorą czy stówkę, czy więcej. Przeróżnie to po prostu jest, no przeróżnie. Tak, macie na przykład jakieś, co tam możecie jeszcze sobie wymyślić. No nie wiem, osteopata, fizjoterapeuta, czy tak jak o teraz ja na przykład chcę trening mieć z taką panią ze świadomej relaksacji, to też pójdzie 100 parę złotych, wiecie, i później ten treningi wiadomo, co jakiś czas, a czy treningi, no takie sesje, co jakiś czas, czy na przykład jeśli chcecie jeździć na jakieś kursy, nie kursy, na przykład z koniem gdzieś, no, znaczy to już są, to już gadam o takich, wiecie, takich rzeczach, no już naprawdę wydziwianych, bo jeśli macie konia, no to nie musicie jeździć, tak? No ja też bym chciała kiedyś tam pojechać, ale na przykład tak jak będziecie mieć, nie wiem, zawody będziecie chcieli jeździć, no to cały czas nam to rośnie. No i właśnie, co do zawodów, no to sprzęt, słuchajcie, sam sprzęt. Ja będę mieć siodło na zamówienie, robione na wymiar. No i wizyta sadelfiterki będzie kosztować około 200 zł, coś takiego, plus to będzie chyba słowo tego filmiku, dojazd. <laughs> Plus dojazd, ale u nas znowu rozdziela się ten dojazd na parę osób, więc płacimy sobie mniej, ale samo zrobienie takiego siodła będzie kosztować od 4 do 6 tysięcy. Więc no też, wiecie, no, czy no niby wydajecie raz, tak, ale wiecie, później trzeba też sprawdzać to siodło na bieżąco, czy jest wszystko ok, to że wiecie, na przykład, nie wiem, zrobimy to siodło, załóżmy teraz, to za 3 i ono tak będzie, nie wiem, chodzić 6 lat w tym samym siodle. Trzeba sprawdzać, czy nic się nie zmieniło, czy nie trzeba go jakoś wypełnić, czy nie trzeba jakichś, wiecie, poprawek, czy czegokolwiek. Cały czas trzeba to kontrolować i co jakiś czas pasuje. Właśnie tak jak teraz ta osteopatka. No u nas akurat się to troszeczkę przesunęło w czasie, ale na przykład ona była napisana, że tam wizyta za 3 miesiące. No u nas akurat koń nic nie robił przez te przez te parę miesięcy, znaczy parę miesięcy, no przez ten czas, tam jak ona była, z tym weterynarzem tam dłużej zeszło i tak dalej, ale gdyby ona normalnie pracowała dalej, to ona no pasowałoby, żebyśmy za te 3 miesiące się widziały i żeby ona zobaczyła, czy jest jakaś poprawa, czy nie ma i tak dalej, więc no, tak jak mówiłam, nie da się po prostu powiedzieć, że na przykład to będzie od tylu do tylu, od tylu do tylu. Strasznie ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie, naprawdę. Ja wiem o tym, że to są, że takie rzeczy, wiecie, interesują. Ja sama, wiecie, się strasznie, wiecie, zastanawiałam, czy to i że a ile to, a ile tamto i czemu ktoś po prostu nie może normalnie powiedzieć, tak? Dać mi takich cegiełek, że no mniej więcej. Tak jak widzicie, ja to sobie wszystko w ogóle <laughs> pokreśliłam. Tak jak widzicie, naprawdę ciężko jest. Czy na przykład jakieś macie rzeczy, co nie? Czy jakieś szczotki, nie szczotki. Możecie to kupić po taniości, a na przykład, nie wiem, możecie, głupi Magic Brush, tak? Możecie kupić tę szczotkę podróbę za 6 zł, a możecie kupić ją za 20. Ogromna różnica, co nie? Tak jak na przykład macie kantar, możecie, nie wiem, chodzić w kantarze, koń może chodzić w kantarze za 20 zł, ale może też chodzić w kantarze za 200 zł. Wiecie, o co chodzi? Ktoś może mieć na przykład jeden czaprak, a może mieć tak jak ja 18. <laughs> Czy to jak kantarów. Znam osoby, które, wiecie, mają konia po kilka lat i mają 2 kantary, a ja mam ile? Ja mam ile? No gdzieś pewnie koło 20. To jest naprawdę, to już tutaj wiecie. Czy jakieś maści, nie maści dla konia, czy jakieś żele chłodzące, czy coś takiego, czy na przykład nagły wypadek się zdarzy i trzeba, wiecie, wezwać weta, co nie? I wiecie, nie wiadomo, co to będzie, tak jak samo my. Nie myślałyśmy kiedykolwiek, że będzie poruszany temat kliniki, że Mercedes do kliniki, a tu proszę, okazało się, że po, wiecie, jednej wizycie osteopatki my gadamy sobie o klinice, gdzie nikt by nigdy, wiecie, o tym nie przypuszczał, tak? Tak jak macie na przykład takie jakieś takie, wiecie, małe rzeczy, czy na przykład o, zęby, robienie zębów, tak, co parę miesięcy, to też zawsze tam jakaś, wiecie, stówka ucieknie z tego portfela, nie? O, teraz ja nawet muszę wezwać weta na pobranie krwi, nie? Więc też nie wiem, ile on tam sobie zażyczy za takie cudo. Mam nadzieję, że Wam jakoś tutaj to zobrazowałam, ile to kosztuje. Ja powiedziałam, jak to wygląda u mnie, ile mniej więcej, możecie sobie policzyć, ile mniej więcej co i jak tutaj, wiecie, kosztuje. No wystarczy, że tak jak tutaj mówię, <laughs> to trochę dużo, znaczy dużo, no właśnie i na przykład dla mnie to już jest dużo. Ja uważam, że to już jest dużo, a na przykład wiem, że są osoby, które mają konie i to jest, wiecie, to nawet nie jest połowa tego, co one wydają. Załóżmy na jednego konia, nie? Więc tak jak mówię, ciężko tutaj nawet podać jakiekolwiek, wiecie, cegiełki, co nie? Żeby dać Wam jakiś taki obraz, ile to może kosztować.
Ale nie wiem, ja sobie przeglądam ten materiał, czy się nadaje do publikacji. <laughs> Mam nadzieję, że się nadaje i że zobaczycie ten filmik, że jakoś tak wiecie, miło się Wam tutaj ogląda moją piękną twarz. I co? No i do zobaczenia.